Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu do gry Star Wars Legion, czyli serii materiałów, która no, nie cieszy się jakąś gigantyczną popularnością, ale wiem, że jest kilku spośród Was takich wiernych fanów, która zawsze lubi sobie rzucić okiem, e, co tutaj właściwie mam. I dzisiaj będzie wyjątkowy dodatek, ponieważ uruchamia się, rusza do boju nowa teoretycznie frakcja, jeżeli chodzi o Star Wars Legion, a dokładnie rzecz ujmując Shadow Collective, a, czyli tak dobrze widzicie, nasz drogi Darth Kenobi Maul a, wraz ze swoją ekipą z Clone Warsów, czyli z Pajkami, z, z Czarnym Słońcem, z Mandalorianami, przybywa nam do Star Wars Legion. I od razu na sam początek mówię, a, ja to pudełko głównie kupiłem ze względu na figurki, a, ponieważ z tyłu widzimy zawartość oczywiście tego pudełka, co w nim dostajemy, ale dlaczego o tym mówię? Nie będę tutaj się zagłębiał w karty, nie będę patrzył dokładnie, jak one działają, bo szczerze mówiąc nie wiem, jak one działają na zasadzie. Wiem, że niektóre jednostki możemy podłączyć do niektórych frakcji, na przykład do rebelii, do separatystów, do Imperium i możemy w jakiś tam sposób współdziałać, ale nie przyglądałem się temu aż tak bardzo gameplayowi, gameplayowo. Chciałem bardziej, powiedzmy, zwrócić uwagę na figurki, bo w końcu mamy, oczywiście Mandalorian już mieliśmy, powiedzmy, w jakiś tam sposób u rebeliantów, ale mamy Czarne Słońce, które niesamowicie mi się podoba i bardzo chciałbym ich mieć. Pajkowie, którzy są troszeczkę mniej chętni dla mnie, ale i tak jak najbardziej. No i oczywiście Darth Maul w wersji z Darksaberem, z mechanicznymi nóżkami. To oczywiście jak najbardziej mamy. Zestaw zawiera dwadzieścia dwie figurki, czyli po siedem z każdego oddziału plus Darth Maul, sześć kart jednostek, trzydzieści kart ulepszeń, czterdzieści pięć tokenów i jeden, powiedzmy, insert sheet to się nazywa. Tutaj mamy wszystko to oczywiście opisane. I jedna rzecz tylko, na którą chcę zwrócić uwagę, żaden ze mnie, powiedzmy, malarz oczywiście profesjonalny, ale w sumie jak patrzę na te e, grafiki z tyłu, to wydaje mi się, że można byłoby te figurki lepiej pomalować. Ale to tak tylko mówię bardzo, bardzo luźno. Oczywiście sam chciałbym tak malować, powiedzmy, ale jak na przykład porównuję to z mm, opakowaniami, czy też w jaki sposób są malowane figurki G W na ich opakowaniach, no to moim zdaniem jest zdecydowana różnica. Dobrze, więc teraz oczywiście otwieramy nasze gigantyczne, znaczy no dosyć spore pudełko, bo jest to trzeci, powiedziałbym teoretycznie, starter do Star Wars Legion, przy czym poprzednie startery no to były Wojny Klonów, czy też e, Wojna Rebelia Imperium e, i tam mieliśmy dwie frakcje, tutaj mamy jedną pojedynczą frakcję, e, którą możemy sobie dodać, więc otwieram. Oczywiście ja tutaj postaram się Wam pokazać tego jak najwięcej i teraz tak, mamy oczywiście wspomniane żetony, których jest mnóstwo, mamy mnóstwo kart, mamy jeszcze więcej plastiku, chociaż myślałem, że będzie więcej plastiku, ale okej, zaraz się temu przyjrzymy. E, Podstawki dwadzieścia dwa, tak jakby miało być i na końcu a, instrukcja, zakładam, e, przy czym teraz rozłóżmy to wszystko po kolei, powiedzmy. No i zaczynamy od wielkiego problemu, przynajmniej dla mnie, bo tak, mamy, a pozwolicie tylko, że sobie złapię ostrość, żeby na pewno była pewność. No bo mamy ładną graficzkę, no super, że mamy Shadow Collective, to co na okładce. Z tyłu mamy e, pokazane jeszcze raz nam te figurki, pewnego rodzaju wstęp. E, I mamy kod Q R, który nam pokazuje, w jaki sposób, znaczy, żeby połączyć się ze stroną Asmodee i tam będziemy mieli e, instrukcję, jak złożyć te figurki. Nie wiem, dlaczego nie mogli po prostu dodać um, instrukcji, znaczy się, nie wiem, oszczędność papieru, cokolwiek może w jakiś taki sposób, e, biorąc pod uwagę, że i tak po zasady najlepiej zwrócić się na stronę internetową po niektóre zasady składania i tak dalej. Ale w jakiś tak sposób, nie wiem, liczyłem na mimo wszystko troszeczkę grubą książeczkę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, no ale przynajmniej mamy e, mini plakacik, który możemy sobie użyć. Dobrze, e, podstawki szare, no bo nasze figurki mogą występować w różnych frakcjach, więc e, kolor neutralny powiedzmy. No i teraz otwieramy oczywiście główną, główną zawartość, e, czyli figurki. Czyli figurki, wypraski z figurkami i już mi coś wypadło. E, poczekajcie. Dokładnie rzecz ujmując, wypadła mi głowa jednego z Czarnego Słońca, więc to odkładam sobie na bok, żeby to się nigdzie nam, powiedzmy, nie zgubiło. Więc tak, mamy wypraskę z słupkami, żeby nasi Mandalorianie mogli nisko, wysoko latać, bo mamy dwie figurki mandaloriańskie takie. No i mamy naszego Dartha Maula, e, który... Chociaż nie, to nie jest Darth Maul. Nie, jest Darth Maul. E, Darth Maul, który e, może być albo z podwójnym mieczem świetlnym, albo z mieczem świetlnym pojedynczym i Darksaberem. Ja będę robił wersję Darksaberową, bo z podwójnym już mam Dartha Maula e, separatystycznego. Mamy tutaj tą bohaterkę mandaloriańską, której imienia nie pamiętam, więc jeżeli ktoś zna, kojarzy z Clone Warsów, to bardzo wybaczcie mi, ale ja po prostu tego nie pamiętam. Więc tutaj zakładam, że mamy tych naszych dwóch bohaterów. E, idąc dalej, w, e, jeżeli, czekajcie, czekajcie, żebym tej głowy nie zgubił, bo szkoda, że odpadła, no ale cóż. E, tutaj mamy naszych Super Commando. E, jedna wypraska z Super Commando, druga wypraska z Super Commando. E, fajnie, że niektórzy z nich mają e, karabiny blasterowe, a nie tylko te cholerne pistoleciki. Więc mamy dwie wypraski Mandalorian, to ja sobie odłożę to na osobną kubkę. Mamy dwie, nie, mamy jeden zestaw wyprasek dla, nie, dwie wypraski, ale różne dla e, Czarnego Słońca i strasznie nie mogę się doczekać tego malowania krawędzi ich na złoto, fioletowo. Kurde, no wejdzie pełny ksizor, jak nic.
Eee, Okej, te ich śmieszne podwójne blasterki, ale ładnie, ładnie są mimo wszystko szczegóły, powiedziałbym, dopracowane. Więc tak, mamy wypraskę dla Czarnego Słońca i na końcu mamy wypraskę dla Pajków z ich tymi, powiedzmy, wibrobiczami, z jakąś snajperką. No, no ja oczywiście będę budował wszelkie możliwe kombinacje, byle tylko było jak najróżnorodniej, niezależnie powiedzmy od samej gry. Zobaczmy, gdzie ta głowa mi odpadła. Ok, tutaj jest jedna główka, która odpadła, więc ym, trzeba być na to uważnym. Więc dwadzieścia dwie figurki, mnóstwo sklejania, jeszcze więcej malowania. Moja, e, powiedzmy, kupka wstydu jak najbardziej rośnie. Jeżeli chodzi o żetony, szału nie ma, znaczy się patrzę, ale nie widzę tutaj żadnego um, wyjątkowego żetonu jakiegoś nowego. Mamy obrażenia, mamy buffy, mamy stresy, mamy shieldy, no i mamy nasze oczywiście żetony dowodzenia, więc mamy e, jednego operatywa, dwa, cztery, pięć dowódców, jeden ciężki oddział i cztery jednostki um, podstawowe, więc nową skrzyneczkę będę musiał osobno sobie na syndykat e, sprawować, żeby sobie e, oddzielić żetony, bo ja generalnie w Castoramie czy w Obi kupuję sobie e, takie plastikowe opakowanka na śrubki i tak dalej i tam idealnie się te rzeczy trzyma. <clears throat> Przepraszam, że kaszlę, ale już wyciągamy. I tak jak mówiłem, nie będę tutaj wchodził tak szczegółowo, żebym wam pokazać, jak te karty wyglądają, e, ponieważ możecie to sobie spokojnie znaleźć z lepszym komentarzem na internecie. Więc tak, tu mamy karty dowodzenia. Karty dowodzenia sobie zostawiam osobno. No i mamy tak, mamy Maula e, z powiedzmy jego e, Shadow Collective'u, znaczy z Mandalorian. Potem mamy Mandalorian Super Commando. Potem mamy Black Sun Enforcers, czyli to jest zwykły oddział powiedzmy Black Sunsów. Mamy Black Sun Vigo, czyli on może być jako dowódca. No i to samo mamy, ponieważ mamy Pike Syndicate Foot Soldiers i Pike Syndicate Capo. I z tego co widzę, w lewym górnym rogu każdego oddziału mamy do jakiej frakcji, z którą frakcją oni mogą współdziałać. Czyli na przykład Pajkowie mogą być z Imperium, z Rebelią, z separatystami, z Republiką. Natomiast na przykład Czarne Słońce może być tylko z Imperium i separatystami. Maul jest, nie ma żadnych tych oznaczeń, więc szczerze mówiąc ciężko jest mi powiedzieć, co to dokładnie znaczy. Generalnie rzecz ujmując, nasz Vigo i nasz Capo mogą wspierać swoje jednostki z, z, z powiedzmy z ich gangów. E, no mówię, no ja przede wszystkim kupiłem ten dodatek dla, dla figurek. Karty możecie sobie dokładnie ewentualnie obejrzeć e, na innych recenzjach, czy też na stronie internetowej. Z drugiej sprawy, jeżeli siedzicie w Star Wars Legion, no to chyba już jesteście z tym na tyle na bieżąco, że ja tutaj e, bardziej po prostu prezentuję, jak to wygląda. Więc tak, to są nasze karty jednostek, więc mamy ich sześć. I mówię, e, Czarne Słońce, czarne, na Czarne Słońce czekałem najbardziej pod kątem malowania. E, I mamy naszą, no nasze tak, mamy trzy karty dowodzenia dla e, po prostu generyczne, e, czy też po prostu możemy sobie je przypisać, jeżeli mamy te nasze Mercenaries Units, więc to są powiedzmy karty ogólne. Mamy kartę dla bohatera i mamy tego dużo, bo mamy tak, mamy trzy karty Maula z jego podstawowego dodatku i mamy trzy nowe z grafikami z Clone Warsów, czy też kiedy już zbiera swoją ekipę, kiedy już jest na tronie Mandalory i kiedy mamy Witch Magic, czyli on zostaje w jakiś sposób tam odnowiony i tak dalej. No generalnie rzecz ujmując, karty spoko, jak najbardziej, ale figurki dla mnie najważniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o ulepszenia, mamy tak, mamy Black Sun Enforcer, czyli to jest e, ulepszona, powiedzmy, czy też lepsza jednostka do y, Czarnego Słońca, mamy Black Sun Vigo, mamy MacDead Enforcer, mamy Scattergun Enforcer, Pike Syndicate Foot Soldier, czyli zwykły piechociarz, e, Capo, Electro Beach, e, Snajperka, Super Commando Gunslinger, czyli koleś z dwoma blasterkami, Marksman, czyli Commandos, e, Sniper z mm, Mandalorian, e, Super Commando, rakietki, tarcza, no i mamy Rook Kast, e, to jest jakaś tam bohaterka, zakładam, z Clone Warsów, nie pamiętam jej za bardzo, no ale jej figurka jest tutaj, e, możemy zobaczyć, że da się ją złożyć i pomalować. Więc e, fani Clone Warsów możecie mnie zjechać w komentarzach. E, Darksaber, kolejna wersja Darksabera, Anger, Fear, Force Choke, Force Saber, Force Push, Improvised Orders, Tenacity, Hunter, H Q Uplink, Recon Intel, Recon Intel, Targeting Scopes, Targeting Scope, Fragmentation Grenades razy dwa. Czyli generalnie no mamy kart tyle, żeby to był starter, tak? Nie wydaje mi się, żebyśmy tą, tym starterem mogli sami z siebie zagrać. Znaczy się, no jak z kimś się to tam dogadamy, to jesteśmy na upartego w stanie złożyć a, no te powiedzmy trzy oddziały, tak, bo mamy, znaczy więcej, bo mamy e, komandosów, mamy pajków, mamy, y, y, mamy Black Sun i mamy Maula, więc teoretycznie coś tam można pograć, ale to chyba bardziej służy jako dodatek. Znów, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to odsyłam do innych youtuberów, recenzentów, cokolwiek, um, żeby, żeby to wytłumaczyli, bo ja sam musiałbym skumać, zanim ewentualnie z kimś w to zagram. Mnie cieszy niezmiernie fakt tego, że mam kolejną kupę gigantyczną figurek, które będę mógł sobie w spokoju przy jakimś podkaściku poskładać, potem pomalować za kilka lat, nie oszukujmy się. I będą one ładnie wyglądały na półce. A, i, I to jest jakby dla mnie najważniejsze w chwili obecnej. Główki, główki pajka tego yy, Czarnego Słońca nie mogę zapomnieć, więc żeby jej nie zgubić. Ja jestem zadowolony, chociaż no, mam problem taki, że są już zapowiedziane kolejne dodatki e, ze Star Wars Legion w ramach syndykatu. Mamy na przykład tam swoop speedery, czy tam swoop bike'i, które wyglądają świetnie, ale zobaczymy, czy, czy kasa się będzie zgadzała, żeby to wszystko oczywiście kupić. E, tyle dobrego, że zapowiedziane takie startery dla poszczególnych frakcji zawierają już figurki, które wyszły, więc na przykład Rebelia czy Separatyści mnie nie będą interesować. Ale jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany, to to chyba będzie taki fajny początek, żeby zebrać sobie kolekcję figurek, jeżeli chcecie, żeby one ładnie wyglądały na półce, albo żeby po prostu nimi w jakiś tam sposób pograć. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za ten materiał. A Jeżeli będą następne takie materiały ze Star Wars Legion z unboxingu, bo troszeczkę nie mam jakoś siły, ochoty robić unboxingów, ale jeżeli jest chęć z waszej strony, to dajcie znać. Będę to nadal robił, jeżeli są jacyś tutaj fani, którzy z chęcią chcieliby to tak pooglądać w takiej luźnej, nie oszukujmy się, formie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba wam się to, co robię na moim kanale, możecie wesprzeć mnie, stawiając mi wirtualną kawę. Link znajdziecie w opisie tego materiału. A na chwilę obecną dziękuję, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!